Dobra, jest na bunie. Zapraszam, punkt leczeń. Tutaj. Gdzie jest bun? Tu jest bun, dobra.
Tubun.
Zapraszam, zapraszam tu. Do
Poszedł do was, już mnie
Jestem na bunie.
rogu, do rogu.
zostawił. Ja idę na buna.
Dobra.
A gdzie jesteście na dole, czy...
Na zewnątrz jesteśmy, ale tu killer jest, killer jest. O, zapraszam, zapraszam, Dziunia, chodź.
Idę.
I uwaga.
O kurwa!
Ja. <laughs> E, teraz zadać, teraz zadać. Ja. <laughs>
Nie.
Ej, jeszcze will make it, to musi być jeszcze will make it.
Dead Harda wywalić.
Wait a second.
<laughs>
Wait a second, leave me! What?
On cię, cię goni?
Wait a second! No! <laughs> O! <laughs>
O, go się strasznie da zrobić.
O, powiadomienie od zdrowia dostałam. O, pora spać. <laughs>
To wcześnie. Lol. Poprawione. No wiem, wiem, wiem.
Oj.
Weźcie, zejdźcie ktoś piętro niżej, żeby mnie uleczyć. Ja robię gena takiego, co jest e, koło dwóch szafek.
Czekaj.
No, gdzieś się holował. That's the question. That's the question being asked for thousands of years.
Byn. O.
Mm.
Byn.
Ona ma tego perka, że um, jak coś robię
Chain.
i jestem ranna, to jest pizda.
O. Ja buna postawiłem jakby to.
Nie widzę go.
Into the chain.
A dobra, widzę już buna.
Ona dalej, she's on me. Adam, ona jest horrible as fuck. Tylko że jeszcze ma haczety.
Dziunia?
Tak.
Skinka sobie kupiłaś od razu?
Tak.
Uuu, nice.
Nie biegnij z nią tutaj do tego gena.
Kurwa. No.
Pięknie.
Okay, I think she's out of hatchets. Okay, I'm going for it. I don't care. Horrible? Or...
O, czekaj, gdzie ty jesteś?
Wait, what? No nie, zostawiła mnie. Into the hole, please? Musisz tu zejść. Do hola. No. <laughs> Thank you very much. Into the chain. <laughs>
<laughs> Ona dednie zaraz.
Ja pie- Volleyball.
Co to za paleta?
<laughs> I'll take it.
Lol. Ja też chcę.
<laughs> Worth it.
I'll take it. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Down the hole,
Nie, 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 nie rozwalaj, nie
Co, żeby tam
mate.
rozwalaj.
wyskoczyć, czy nie wiem.
Nie, żeby killer tam wpadł, o to chodzi.
Tam zeskoczyć. A.
<laughs> Dziunia.
Prosto do dziury, gramy w golfa. Killer jest piłką.
Gramy w golfa.
Killerem do dziury.
No tak. Ki- Killer jest piłką, jest hole.
Nie.
Artist?
O, mam ruinę.
Nice.
<laughs> There you go!
Pięknie.
<laughs> Into the hole, man! <laughs>
Zrobiłeś to?
Zrobiłem. <laughs> There you go.
Boże.
<laughs> Dobra, jestem tu, ale nie wiem, czy to biegnie. Run. Ale, ale dziwny angle.
Nice one.
<laughs>
No, nie wiem, I guess.
No to z randomem drugiego kończymy.
Ta, tylko tamten gen był prawie zrobiony, tylko nie mogłem go stopować. God damn it. Teraz nie pamiętam.
Ja idę na tego gena.
O, tam ona jest taka hole. Idę do hola. Well, not yet. Gdzie to ten hole był? Nigdy nie pamiętam. Oj, potrzebuję wsparcia. Nie, już gramy. <laughs> Tylko jeszcze mi pokażemy itemy.
Ale to jest
Co za idioci, kurwa.
<laughs> Już idziemy po save'a. Wait a minute. Wait. Dobra. <laughs> Run.
Adres! Adres!
Huntress, chodź.
Chodź, chodź! Nie, nie, nie rzucaj!
Nie, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź.
Nie, chodź, chodź.
Nie, chodź!
<laughs> Chodź. Nie.
Chodź!
No kur... No ona nie chce.
No Huntress, no, no.
Chodź.
Chodź.
Dam tak?
Chodź, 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 chodź.
Chodź kurwa, skończymy tego gena w końcu.
Dobra, idziemy, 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 dawaj, dawaj.
Jak muszę, bo mam chyba.
Idę za nią, idę za nią. Czekaj.
Goni mnie? No chodź, no!
Wait, ona się zgubiła.
Dawaj, ja cię od razu wyleczę.
Dobra.
To na bunie to zapierdala tym killing jak szalony.
Cho- chodźcie pokazać jej item. Gdzie ona jest?
Zobacz, jak jej pelerynką kręcę.
Czy wy jej zanieśliście wszystkie itemy do piwnicy?
O. Tak. Huntress.
Hell yeah!
Hell yeah, dude.
<laughs>
Od razu ściąganko.
Bo to nie są upośledzeni, dla nich nie ma ratunku.
Jak przekupić killera w D B D?
Jeśli masz free archive'a w więzieniu.
Thank us later.
Ale ja jeszcze muszę stąd wyjść, żeby mi zaliczyło.
To już, tego już nie obiecujemy.
Co musisz?
Muszę stąd jeszcze wyjść.
Co wy tam kurwa odpierdalacie?
Kiwamy główką, Adam. Trzy, cztery. Dobra, idziemy. No, daj się, Nishi, daj się.
Nie mogę? Huntress, jak to tak?
<laughs> Taka mało.
O, ja też nie mogę?
<chuckles>
<laughs> O, o.
O, actually. <chuckles>
Actually. <laughs> Zmiana planów, panowie.
O, o.
Jak przekupić killera, kurwa, no rzeczywiście. W chuj.
No, powiem ci, że dealerzy są różni, kurwa. O nie, ku.
Za słaba była, za słabe było. Gdyby były dwie latarki, to może by się dała.
No. Za słabe itemy, za słabe. Co ona tam? Człowieku, dwie mapy. <laughs> Co to jest? O, to było słabe tam.
Gratul gratulacje, kurwa.
Ej, dzisiejszy dzień to jest dzień trolli, kurwa. Fast healing buildy, kurwa, down the hole. <laughs> Zbieranie itemów.
Half, half the brain.
<laughs>